Proszę to zacenzurować. To niebo już jest puste. Czy nadchodzący halving Litecoin sprawi, że osiągnie on wkrótce 500 dolarów, zaliczając 500% wzrostu względem dzisiejszej ceny? W tym odcinku pomówimy o Bitcoin Ordinals teraz również na Litecoinie. Co oznacza to dla przyszłości Litecoina? No i pytanie główne, czy nadchodzący halving Litecoin sprawi, iż przebije on dotychczas rekordowe swoje 410 dolarów. Ale zanim jeszcze wystartujemy to the moon! Mordo, zostaw suba, kliknij dzwoneczek, trzeba poprawić te statystyki. I witam nowe mordy. Siema! Time high. All time high. No i nadszedł ten czas, aby zgłębić wiedzę wpływu halvingu na cenę Litecoina oraz przewidzieć, w czym jestem mistrzem, czy pobije on swoją rekordową cenę. I zanim odpowiemy jednoznacznie oczywiście na to pytanie, prześledźmy trochę historię Litecoina. Założę się, że spotkałeś się już z takim pojęciem, iż Bitcoin jest to cyfrowe złoto. No ale co z cyfrowym srebrem? No, właśnie jest. Litecoin, jeden z najstarszych coinów na rynku. Litecoin został stworzony w roku 2011 przez byłego inżyniera Google Charliego Lee. Elo mordo. Złoto, pierwsze skojarzenie. Jak dla mnie drogi i nie najłatwiejszy, jeżeli chodzi o takie codzienne operacje między mną a tobą na przykład. I podobnie było z Litecoinem. Miał on stać się jakby taką lżejszą i szybszą alternatywą dla Bitcoina. No i co? Stąd jego nazwa? Litecoin. Lekka moneta. I podobnie jak Bitcoin, Litecoin jest kryptomodelu peer-to-peer, umożliwiającą płatności, transakcje na całym świecie. Wykorzystuje technologię blockchain, która zapewnia utrzymanie zdecentralizowanej sieci, niezależnej od jakiejkolwiek instytucji finansowej czy rządu. Mimo wielu wspólnych cech Litecoina i Bitcoina, posiadają wiele różnic, które znacznie wpływają na wydajność i wykorzystanie obydwu walut. Inwestowanie z mopsem, czyli Road to 100K, chociaż to nie jest inwestowanie z mopsem, tylko robisz to na własną odpowiedzialność. Teraz Radiant Capital. Jesteśmy na ByBicie. Pyk, pyk, pyk. RDNT. Mamy go. Na spocie. Jest 50. Dobra, tych limitów nie ustawiam, bo to się zmienia. Raz, dwa. Pyk. Order złożony. Sprawdzimy jeszcze moje asety. Coraz bliżej. Pierwszą i najważniejszą różnicą, którą warto tutaj zaznaczyć, którą muszę tutaj zaznaczyć, to jest czas transakcji. W sieci Bitcoina potwierdzenie transakcji trwa plus minus 10 minut, co nie najlepiej wpływa na czas przetwarzanych transakcji, no może je opóźniać. No i w tej kategorii Litecoin triumfuje, ponieważ potwierdzenie transakcji zajmuje zaledwie 2,5 minuty. I właśnie to rozwiązanie, bo jest to aż 4 razy szybciej, zwiększa znacznie jego zdolności przetwarzania transakcji. Jest idealnym rozwiązaniem dla tych użytkowników, którzy chcą natychmiast szybko przesyłać pieniądze. Druga istotna różnica dotyczy maksymalnej ilości liczby wydobywanych monet. W przypadku Bitcoina jest to 21 milionów, co może powodować taki deflacyjny efekt, gdyż popyt może przewyższyć podaż. Litecoin z drugiej strony ma aż 84 miliony. To jest ten górny limit. No i podobnie jak jest 4 razy szybszy, daje nam to aż czterokrotnie większą ilość monet niż w przypadku Bitcoina. Czyli jak złoto i srebro. Jest tego srebra więcej, jest tańsze, łatwiej nim operować, szybciej tym tematem rzucać. Analogia słuszna. No to teraz do tego halvingu. Najbliższe istotne wydarzenie w sieci Litecoina to tak zwany halving. Ma on miejsce co 4 lata i najbliższy halving będzie miał miejsce w tym roku 2 sierpnia. I podczas tego wydarzenia nagroda za wydobycie Litecoina jest dzielona na pół i tak jak teraz za wydobycie jednego bloku otrzymywano 12,5 Litecoinów, tak teraz będzie to 6,25 Litecoina. Litecoinów, lekkich monet. No i co, czy to dobrze, czy to źle? Historia pokazuje, że halving z reguły wpływa pozytywnie na cenę danego coina. Kiedy podaż nowych jednostek maleje, popyt zazwyczaj rośnie. No co, minerzy, którzy wydobywają akurat Litecoina, chcą sprzedać jakby swoje jednostki wyżej, żeby zrekompensować efekt halvingu. W związku z powyższym jest duże prawdopodobieństwo, że cena Litecoina po tym halvingu wzrośnie. Tak samo jak wzrasta zainteresowanie tematem Bitcoin Ordinals również na Litecoinie. Ostatnio w społeczności krypto dużo się o tym mówi. Co to jest? Jest to Satoshi, czyli jakby ułamkowa część Bitcoina, która została uporządkowana i opisana za pomocą pewnej informacji, takiej jak tekst bądź obraz. I to właśnie ta informacja sprawia, że Satoshi staje się unikalny, a tym samym staje się swojego rodzaju jakby bitcoinowym NFT. Ta koncepcja swoje korzenie ma w burzliwych, długich debatach i dyskusjach społeczności bitcoinowej, które stawiały pytanie, czy bitcoin powinien służyć tylko i wyłącznie do przetwarzania transakcji finansowych, a może powinien stanowić bezpieczną i zdecentralizowaną sieć, miejsce na przechowywanie danych. No i jak widzisz, zdecydowali się również na przechowywanie danych. Sama koncepcja Bitcoin Ordinal zyskała ogromne zainteresowanie i teraz jest również stosowana na blockchainie Litecoin. No i co? Implementacja tego Bitcoin Ordinals na sieci Litecoina niesie ze sobą wiele potencjalnych korzyści. Przede wszystkim pozwala na zapisywanie zasobów cyfrowych, takich jak zdjęcia, wideo, animacje, na blockchainie Litecoina. I te informacje mogą być dostępne publicznie, ale są bezpieczne właśnie dzięki technologii blockchain. No, dlaczego to może służyć? Na przykład do bezpiecznego przechowywania dokumentów, certyfikatów, które są niezniszczalne. No chyba że atom. Coś, co jara mnie najbardziej właśnie w tej całej technologii, ponieważ to otwiera nowe drzwi dla twórców, którzy mogą tworzyć unikalne treści i sprzedawać je jako NFT Właśnie dzięki sieci Litecoin, na blockchainie Litecoin. No i jeżeli sporo zasięgowych twórców w to wejdzie, może to się znacznie przyczynić pozytywnie do popularyzacji Litecoina na świecie. No ale jak będzie, czas pokaże, tak jak w życiu normalnym jest i złoto, i srebro jest potrzebne, więc wydaje mi się, że takie rozwiązania są jak najbardziej potrzebne. Podsumowując. Po pierwsze możemy przypuszczać, że Litecoin w niedalekiej przyszłości odnotuje znaczne wzrosty, a być może nawet przebije swój rekord 410 dolarów. Halving, jak wiemy, wpływa dobrze na cenę. Bitcoin Ordinals jest to ciekawe na przykład dla twórców, więc te kolejne punkty również mogą się przyczynić do wzrostu popularności Litecoina, a co za tym idzie? Punkt pierwszy, wzrostu ceny. No i temat tych bitcoinowych, czyli litecoinowych NFT-ków, czyli ordinalsów jest też ciekawy, jak powiedziałem, dla twórców, natomiast wiecie, jaki był hype na NFT-ki. Niestety coś, co jest dobre, często jest też bezczeszczone przez ludzi, którzy no, robią tylko po to, żeby szybko zarobić, więc jak to w świecie krypto bywa i chyba w ogóle na świecie, nic nie jest na 100% pewne. Tym bardziej rynek krypto jest znany ze swojej nieprzewidywalności i dużej zmienności. Dlatego, pomimo wszystkich potencjalnie pozytywnych czynników, DYOR for life, ostrożnie, ja do niczego nie namawiam, lecz powtarzam w kółko. Pal ziółko. <laughs> Do wszystkiego należy podchodzić z umiarem, z planem, nie sugerujcie się też moim tutaj inwestowaniem. I co? Czekamy na hossę. Jeżeli ten materiał tobie się podobał, zostaw suba, koniecznie napisz komentarz. Pchnijmy ten materiał i ten kanał na szerokie wody. Naszym celem jest w tym roku, do końca tego roku dobić do 10 tysięcy subskrypcji. Ja wiem, że jest to możliwe. Zrobiłem to na o wiele trudniejszej tematyce. Pierwszy rok działalności, mowa o moim drugim kanale, więc co? Tutaj nie ogarniemy tematu? Liczę na was. Miłego, bezprzypałowego życia. Au, au, au. Esa! Time high. All time high.